Cześć wszystkim. Dzisiaj będzie o dostępie do broni palnej w Polsce. Bo człowiekowi, który nie może założyć rodziny i mieć potomstwa, albo jest okradany tylko dlatego, że musi mieć gdzie mieszkać, potrzebna jest broń palna. Na początek przedstawię wam jeden film, który w całości możecie obejrzeć na YouTubie. Ja tylko wytnę główny kontekst odnośnie tego, co wam jawnie prosto w gębę próbuje powiedzieć między wierszami prezes Związku Firm Deweloperskich.
Się nie bać o kondycję deweloperów. Bardziej chodzi o to, to nie jest tak, że mam jakiś cennik, który jest dla nas narzucony. Chodzi o to, że panie redaktor, myśli pani, że my jesteśmy zadowoleni z tego, że coraz mniej Polaków stać na nasze mieszkania? Ludziom, którzy chcą kupić swoje mieszkania, których nie stać na kredyt komercyjny. Nie, nie będziecie nigdy właścicielami mieszkań. Nie, nie będziecie. Będziecie skazani tylko i wyłącznie na wynajem. Niech pan to powie.
Aha, czyli pan jest za tym, żeby
Nie razem.
Słyszeliście, co nie? Musimy te kurwy zabić albo wypędzić z kraju, a do tego potrzebujemy broni palnej. Tylko że nie mamy broni palnej. Długo nawet wykłócałem się z kolegami o to, czy broń w Polsce powinna być powszechnie dostępna, czy nie. I pewnego dnia Bóg w tajemnicy powiedział do mnie tak. W Polsce problem dostępu do broni palnej nie polega na tym, komu tą broń wydać, a komu nie. W Polsce problem dostępu do broni palnej polega na tym, kto decyduje o dostępie do broni palnej. A w naszym kraju o dostępie do broni palnej decyduje państwo. Tylko że państwo to są urzędnicy, politycy i inni obcy ludzie, którzy, jak zauważyłeś, mają cię, drogi widzu, w dupie. W przypadku osób, którzy chodzą na strzelnicę, uczą się ustaw o broni i amunicji, a na końcu zdawają egzamin bezbłędnie, dochodzi nierzadko do takich absurdów, gdzie na końcu główny urzędnik, który ma wydać pozwolenie na broń, pyta się, a na co panu jest potrzebna ta broń? Były egzaminowany niezależnie od tego, co odpowiada, ten główny urzędnik bardzo często odpowiada mu tak. Nie wydam panu, bo nie. Po prostu nie. Tak sobie zdecydowałem, że jest panu niepotrzebna broń ani pozwolenie. W Polsce swobodnie państwo decyduje, komu wydać pozwolenie na broń, a komu nie. To trochę tak, drogi widzu, jakbyś zdał egzamin na prawo jazdy w 100% bezbłędnie, a na końcu urzędnik nie wydaje ci prawa jazdy, bo uznaje, że jest ci niepotrzebne, bo pracujesz blisko domu albo co innego. W Polsce o dostępie do broni palnej powinien decydować ktoś, komu będzie zależeć na twoim zdrowiu i bezpieczeństwie. A jednocześnie musi być to ktoś, kto weźmie odpowiedzialność za ciebie, jak kogoś z tej broni niesłusznie skrzywdzisz. Pozwólcie, że wytłumaczę to na dwóch przykładach. W dawnych czasach każdy farmer miał u siebie w domu w szafie z ubraniami strzelbę, żeby chronić swoje gospodarstwo.
A pies chronił jego owce w czasie jego nieobecności. Kiedy farmer się zestarzał, to syn brał po nim gospodarstwo i również strzelbę, żeby chronić gospodarstwo za niego. Jeszcze dawniej, kiedy na przykład Germanie atakowali Cesarstwo Rzymskie, to syn razem z ojcem brali miecz, aby chronić kraju. Było tak wtedy, kiedy ojciec był spokojny, bo miał już od swojego syna wnuki, a syn miał już dzieci. I wtedy było dobrze. Musimy taką zasadę wprowadzić dzisiaj na poziomie biurokracji. W Polsce każdy powinien móc kupić sobie broń palną pod warunkiem, że rodzice, jeśli są niekarani, wydadzą pisemną zgodę na odpowiednim dokumencie, stosownie do określonego rodzaju broni i liczby jej sztuk, niezależnie od tego, ile syn czy córka mają lat. Jednocześnie dokument ten powinien być oświadczeniem, że jeśli ich syn czy dziecko niesłusznie kogoś skrzywdzą z tej broni, to wtedy sąd rozpatruje sprawę i adekwatnie do zbrodni skazuje na karę nie tylko syna czy córkę, którzy dopuścili się przestępstwa, ale i również rodziców, którzy im te pozwolenia na broń wydali. Każdy syn, jak i zarówno każda córka znają ojca, jak i zarówno matkę. I każdy ojciec, jak i zarówno matka znają syna, jak i zarówno córkę. Twoi rodzice kochają cię, więc nie pozwolą, abyś był bezbronny w obliczu zagrożenia, na przykład jakby Putin zaatakował kraj, czy w przypadku innego zagrożenia. Jednocześnie sam dobrze wiesz, jak rodzice cię wychowali, więc jeśli kogoś z broni palnej skrzywdzisz, to ty, jak i zarówno twoi rodzice powinni zapłacić za to, jak cię wychowali. A jeśli ktoś nie ma rodziców, albo jeden z rodziców się nie zgadza wydać pozwolenia na broń, to wtedy wszyscy członkowie rodziny od pradziadków, po ciocie i wujków, aż do prawnuków, powinni o wydaniu pozwolenia na broń swojemu członkowi rodziny decydować w sposób demokratyczny. I podobnie w tym przypadku, jeśli ktoś, kto otrzymał pozwolenie na broń i kogoś niesłusznie zastrzelił, to wtedy do więzienia idzie nie tylko członek rodziny, który dopuścił się przestępstwa, ale również i wszyscy z rodziny, którzy zdecydowali się mu pozwolenie na broń wydać. Powinniśmy w ten sposób przerzucić odpowiedzialność wydawania pozwoleń na broń z państwa na rodziny. I zobaczcie, co wtedy by się działo. Z jednej strony członkowie dobrych rodzin mieliby broń i dzięki temu społeczeństwo byłoby bezpieczne, a z drugiej strony jacyś psychole czy inne typy niezrównoważone emocjonalnie nie miałyby broni, bo w patologicznych rodzinach członkowie sobie nie ufają. A z trzeciej strony zacieśnialibyśmy w Polsce więzi rodzinne, bo byłyby one oparte o posiadanie broni palnej. Jeśli masz, drogi widzu, lepszy pomysł na bezpieczne wprowadzenie broni palnej do naszego społeczeństwa, to jestem chętny do dyskusji w komentarzach.
Z więziami rodzinnymi w Polsce jest bardzo słabo. Starsi dziadkowie są porzucani przez własne dzieci i postawieni na pastwę urzędników. A dzieci bez należnych im zasobów zarobionych przez rodziców muszą zaczynać swoje życie od zera. Drugi sposób na bezpieczne wprowadzenie broni do naszego społeczeństwa jest zrobienie mniej więcej takiej ustawy. Jeśli od 5 czy iluś tam lat masz broń czarnoprochową kupioną na dowód osobisty, a można w Polsce kupić czarnoprochowca na dowód, jest w Polsce taka ustawa, jeśli masz ją od kilku lat, razem z europejską kartą broni zarejestrowaną na policji i przez te kilka lat nie byłeś ani karany, ani notowany, to wtedy automatycznie dostajesz pozwolenie na broń zapłonu centralnego i bocznego. Mniej więcej właśnie taką walczą na Ukrainie. Mniej więcej tak samo jest w przypadku prawa jazdy kategorii B. Jeśli prawo jazdy kategorii B posiadasz minimum od 3 lat, to wtedy możesz sobie kupić motorower 125. Posłuchaj mnie, drogi widzu, mamy drogie mieszkania i musimy bronić się przed tymi ludźmi. To zależy od tego, czy będziemy mieli dzieci. Zasubskrybuj ten kanał i poleć ten film swoim znajomym, żeby w umysłach ludzi rozwijały się koncepcje bezpiecznego wprowadzenia broni do społeczeństwa. Musimy w bezpieczny sposób wprowadzić broń do naszego społeczeństwa, żeby w obronie przyszłych pokoleń i żeby rodziły się dzieci, te kurwy deweloperskie zabić lub wypędzić z kraju. Do widzenia.